Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Dzisiaj idę na Pilsko. Robię taką pętelkę, później wam pokażę, ale o coś rozchodzi. Jestem w Korbielowie, do końca Korbielowa, do granicy państwa trzeba podjechać, wtedy 2,5 godziny <coughs> jest do Pilska, a jak nie, to tam niżej jest 3,5 godziny. Ja tutaj jestem, o, tu jest granica. Przejdę na drugą stronę, co nie? Nie wiem, gdzie tutaj jest 7,5 tony, gdzie tutaj jest szlak. Proszę Państwa, znalazłem szlak Hala Miziowa, 1,5 godziny. Jestem na Przełęczy Glinnej, 809 metrów, czyli stoimy na 809 metrach. Tu jest przejście Korbielów, tam stoi samochód, jakiś parking na 10 aut, tu na 3, ja na kierunkowej stanąłem. No i chyba po 4 godzinach dopiero tu wrócę. No to na razie. I droga wiedzie cały czas przez las. Idę czerwonym szlakiem na Miziową. No i tyle. Co więcej powiem, nic nie powiem. I tu czerwony szlak cały czas lasem. Jak się troszeczkę pod górkę, taki spokojny spacer. Wczoraj padało, no to jest mokro. O. I cały czas szlak czerwony do góry. Takie kamienie, proszę bardzo. I cały czas fajny szlak. No dla mnie już nie fajny, ale trochę już się lat ma. No to na razie. No i tutaj w dół takie kamyczki. Cały czas pod górę. GPS nie ma zasięgu, nie mogę wam powiedzieć, na jakiej wysokości jestem. Chyba że wyjdę tam na polanę. I do góry czerwonym dalej. Także idzie się i się idzie, ale tak się idzie. I tutaj jest czerwony. Uwaga. Rozwidlenie i niebieski. Tam jest na Miziową halę, a tutaj jest na Pilsko 1557 godzina. Będzie bolało niebieskim. No dobra, idę niebieskim. A później na Miziową i tu się spotkam. Za ile? Nie wiem. Sprawdzę czas. No i o, widoki. Jestem na wysokości gdzieś 1250 metrów. 1300. Cały czas pod górkę. Nikt nie idzie, bo na Pilsko, na Miziową tam od razu jeszcze jedna pani poszła. No i tyle. A tak to nie ma nikogo. Muchy brzęczą i krok za krokiem do góry. I ktoś tu wyrył 1909 rok RE. Ktoś to robił słup. I tutaj jest rezerwat Pilsko.
I ktoś przenosił granicę. I jest jeszcze... O, była elektryka. Ciekawe. I widoki tak równorzędnie tam ze szczytem tym niższym już jestem. Proszę bardzo. Strumyk szemrze. Tak płynie w dół. I się idzie. Jeszcze troszkę. Człowiek ma już dosyć. To się zaczynają, proszę, widoki. O, tu podejściówka. Taka ładna. I widoki panoramiczne. Tam za tego to widać jakąś wodę u góry. Także już człowiek ma dosyć, to dopiero ma nagrodę. Ale jak już ma rzeczywiście w nogach. I pod Pilskiem proszę, o tu zaraz będzie tamtego. Można, można, 2020 metrów, 1485 tu jest. Proszę bardzo. 1485 metrów jest woda źródlana. Można, można, zobaczcie. Nic nie będę mówił, tylko patrzcie się, tam na dole idą. A zobaczcie, jakie widoki, już prawie, że... No, to jest taka wysoko jak Śnieżka. Ludzi nie ma, 10 tysięcy na Śnieżkę, a na Pilsko w niebieskim, o tam. 4 osoby. Ale czyż nie warto? No i Pilsko, granica 1535, 47 według niektórych. Nie wiem, tutaj jest szczyt, tak jak mówiłem, jest 12 godzina. A koszulkę mam całą mokrą przez ten plecak, muszę zmienić plecak. A takie widoki są, no ludzi. Proszę. Chciałem tylko powiedzieć, że to jest Pilsko granica, a tutaj Pilsko jest 1551 na słowackiej stronie, bo tu jest Pilsko granica. I teraz jest właściwy szczyt Pilsko 1557, a tutaj jest Pilsko, tam co byłem, granica 1535, zielony to tam. A tutaj jest Pilsko z takim o kopczykiem, każdy tu kopiec da. I tutaj jest
So it would be
te kijki moje. Proszę bardzo, tam jest.
Krzyż, mszę można odpowiadać. Jest biały niedźwiedź, czyli ten, jak on się nazywa, pies. O, proszę bardzo. To taki ołtarz był, jest zrobiony. I krzyż 2002, 3, 8. Proszę. A, nie wiem, czy kto wie, że tutaj jest właściwy, a tam nie jest właściwy szczyt. Pokazuję i objaśniam, tu jest Pilsko właściwe, to jest granica, a tu idę czarnym albo żółtym, o, do schronisko na Hali Miziowej, proszę bardzo. I później czerwonym do Przełęcz Glinne. O, ładnie to. O, tutaj jest atak czarnym do Miziowej, a tam na Babią, ten wysoki to Babia. Chciałem powiedzieć. No i do Miziowej teraz. I czarny idzie prosto, żółty w prawo i tak, a czarny idzie tak i tak, czyli to samo, bo się musimy znaleźć gdzieś tam. Czyli do czarny. I grubo po szwie czarny, proszę, tam idzie czarny, później idzie tam na Miziową, a tutaj jest wyciąg. No, widok jest bajeczny, co ja tu będę mówił. Gdzieś w górach, tak? Naprawdę ładny. Nie będę tego zachwalał, ale naprawdę. I tam byłem na górze. Jeszcze Pilska to nie widać. Takie zejście czarnym. I tu w bok czarnym jeszcze gorsze też, takie kamieniste. Wszyscy idą. Obóz młodzi. I tam w dół. A, nie widać. I tam w dół. Za sosenką jest schronisko, a tutaj jest zejście. Proszę bardzo. No to jest schronisko na Miziowej, proszę bardzo. Czarnym szlakiem. I później czerwonym trzeba będzie dojść tam na granicę. Przełęcz Glinne, godzina 15, proszę bardzo. W tamtą stronę, już nie będę pokazywał, tu czerwonym na Glinne. Tutaj jest grill, tu strumyk, nogi wymaczamy, tu jest wejście. Wejście. O, tam siatkarze przyszli. I tak dalej, i tak dalej. Nie wiem gdzie, nie wiem, na jakiej wysokości jesteśmy. Miziowa, nie wiem na jakiej. Dobra, ale trzeba wejść. Okej. Możemy wejść. Schronisko na Miziowej. Nie będę pokazywał ludzi. O, tutaj wejście. Taki kącik 40 zł. Ten, powiem tylko, schabowy. Puchar Pilska, o, takie różne tu biegali. Proszę bardzo, jak to wygląda.
Idę dalej. I zdjęcie robię, że jestem na hali Miziowej 1274 PTTK. Aha, dłużej proszę, o tak. Idę na słońce coś zjeść. No i czerwonym szlakiem w dół, tu są wyciągi. Tutaj drugi wyciąg. Proszę bardzo, do przejścia tam do granicy. Na półtorej godzina 15, najkrótsza trasa. Nie będę wam pokazywał, bo chyba wiecie, jak się schodzi. Piękne widoki, godzina 15 w dół. No i tyle, chyba że coś zauważę pięknie. I tam widać Korbielów, tędy by było szybciej. No ale niestety samochód jest gdzie indziej i trzeba iść czerwonym. Po drodze w dół z kapliczka, strumyk. Jak to przejść, jak tutaj większy potok, to ja nie wiem. I dalej w dół. I po 5 godzinach wróciłem pętelki Hala Miziowa czerwonym, tam później niebieskim na Pilsko, później na Miziową czarnym i z Miziowej czerwonym do połączenia tam taka pętelka, będziecie oglądali. I przełęcz Glinna 809 metrów. Dziękuję. Powoli idźcie, fajna trasa, pętla jest jak nie wiem.